Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was, kochani. No i dzisiaj się widzimy w takim e, jakimś trochę może nastroju, mm, który mam, kiedy jakiś jest wgląd bardzo głęboki, bardzo e, dużo bardzo istotnych informacji. Wiem, że bardzo, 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 ale rzeczywiście dzisiaj jest film z podkreśleniem, że coś bardzo, bardzo, e, w tym wypadku bardzo ważnego e, się wydarzyło. Postanowiłam dograć taki film, film wyjaśniający, dający informacje, który może będzie dla Was jakimś ułatwieniem. Film, wglądy robiłam opierając się na tych pytaniach, które przysłaliście po ostatnim filmie, no, zadawanym w różny sposób. Te pytania do mnie dotarły, przejrzałam sobie i to, co tam się powtarzało najwięcej razy, to sobie powybierałam te pytania i zaczęłam na bazie tych pytań robić wgląd. No i w tym, tym momencie mm, przyszło dużo informacji, sczytałam je z pola, natomiast e, te informacje, no jakiś taki cięższy kaliber jest tych informacji, ale to już nie są takie czasy, że ojej, bo się przestraszę. To są czasy, że trzeba wiedzieć, czego można się spodziewać, tak? I w którą stronę jakby się też ustawiać ze swoim życiem i ze swoimi decyzjami. No, będę musiała mówić, no wiecie, troszkę w sposób taki, kiedyś pamiętacie, robiliśmy kruka, tak, no nie wszystko mogę tak powiedzieć. Proszę tutaj troszkę się domyślać pewnych rzeczy, no nie wszystko mogę mówić wprost. Chciałabym, żeby ten film poszedł na YouTubie i no trochę tak zwanymi ogródkami będę mówić, ale mam nadzieję, że kto ma zrozumieć, to i tak zrozumie. Oczywiście mam te notatki. Tutaj do, do pań, które mówiły, że chciałaby mieć moje notatki, chociaż moje notatki są pisane w punktach, żeby mi coś po prostu nie umknęło. No i zaczynamy. Punkt jakby pierwszy. Czy, czy będzie